Hej, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was poradnik, jak dobrać legowisko dla psa, jeżeli chodzi o wielkość, ale także o rodzaj. Dostawałam takie pytania od Was, zwłaszcza kiedy ostatnio pokazałam legowisko, które kupiłam dla Zuzi, takie okrągłe z pianki. Także pytaliście właśnie, czy ono się będzie nadawało dla takiej i takiej rasy, czy dla psa takiej wielkości, więc widziałam, że macie właśnie problem z tym, jak dobrze dobrać to legowisko, więc w tej części filmu będą to właśnie dwa filmiki. W tym filmiku chcę Wam pokazać, jak zmierzyć psa w taki tradycyjny i dosyć nietypowy <laughs> sposób. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. I właśnie dobrać wielkościowo legowisko dla psa, a następnie w drugim filmie opowiem o tym, jak wybrać już konkretny rodzaj, model legowiska. Także jeżeli Was to interesuje, właśnie stajecie przed wyborem wielkości legowiska dla psa, no to zostańcie ze mną. Co potrzebujecie zatem do zmierzenia psa? Według mnie najlepiej sprawdzi się taki centymetr krawiecki. Jest on giętki, łatwo go na psie układać i manipulować tam <laughs> wokół psa. Także to według mnie jest najlepsze rozwiązanie. Możecie także użyć takiej miarki budowlanej, takiej wiecie, rozciąganej, tylko uważajcie, żeby ona Wam się nie zwinęła szybko i nie zrobiła krzywdy psu. Także możecie właśnie użyć takiej miarki krawieckiej, centymetra, ale także telefonu, dowolnego telefonu, jaki macie. Zaraz Wam pokażę, jak to <laughs> zrobić. Może to jest nietypowy sposób, ale wiem, że może nie każdy ma w dzisiejszych czasach taki centymetr krawiecki w domu. Także jeżeli go nie macie, to telefon równie dobrze się sprawdzi. Model jest naprawdę obojętnie jaki. Musicie tylko sobie po prostu sprawdzić długość tego telefonu w internecie. Długość mojego telefonu, tutaj wysokość, ten największy wymiar to jest 11,5 cm. Także zaraz Wam pokażę, że te wymiary, czy mierzymy psa centymetrem <laughs> krawieckim, czy telefonem, są bardzo, bardzo zbliżone. Jeżeli zrobicie to dokładnie, to one no, praktycznie wyjdą identyczne. Także przechodzimy do mierzenia psiaka. Tak się oto prezentuje leżący pies. Najlepiej właśnie robić to, kiedy wasz pies leży, odpoczywa sobie. Nie róbcie tego na siłę, nie wyginajcie mu łap, nie kładźcie go specjalnie na boku, tylko po prostu poczekajcie, aż sobie poleży, odpręży się i wtedy możecie podejść do pieska, pomasować go troszkę, właśnie pogłaskać na spokojnie, jak widzicie, Zus sobie tutaj śpi, i wtedy wykonać proces mierzenia. Zatem najpierw przystępuję do mierzenia z centymetrem. I jak to robimy? Mierzymy psa od tutaj nasady ogona, bo ogon nawet jak pies sobie rozciągnie, to sobie go gdzieś może zawinąć i nie jest to potrzebne, żeby ogon się mieścił w łóżku. Także od nasady ogona do, ja tutaj polecam właśnie szczytu głowy psa. Nie musicie mierzyć właśnie kufy psa, pyszczka, bo pies zawsze się jakoś zawinie i nie ma według mnie takiej konieczności. Także pies sobie leży swobodnie i ja ją mierzę właśnie tutaj nad uszkami, jak widzicie.
Do nasady ogona i tutaj wyszedł wymiar 60 cm. Także ja sobie zapisuję to. Długość psa 60 cm. Właśnie dla ciekawych możecie też zobaczyć, jakiej Zuzia jest wielkości, że to nie jest wielkość jak labrador, bo często tak myślicie. <laughs> To jest mały naprawdę pies. Kolejny wymiar, jaki potrzebujemy, to jest właśnie tutaj od nasady, od grzbietu tutaj psa, cała łapka aż po pazurki praktycznie. Także jak sobie pies tak swobodnie leży, dotykamy tutaj grzbietu psa i mierzymy do pazurka. Mi tutaj wyszło 44 cm, więc znów zapisuję ten drugi wymiar, 44 cm. Ok, także to jest wymiar Zuzanny, a teraz szybko przejdę do mierzenia psa telefonem. Więc robimy to po prostu mierząc również o tak i przekładamy telefon, żeby mniej więcej w tym samym momencie, gdzie go postawiliśmy ostatnio. 2, 3, 4, 5, no 5 i troszkę można przyjąć, także 5 telefonów to jest długość. I tutaj, <laughs> co Zus? Nie wiesz, o co chodzi z tym telefonem, nie? <laughs> Zobacz, jeszcze tu Cię zmierzymy. Raz, dwa, trzy, no i prawie 4. Przeliczam teraz wymiar telefonowy na centymetry. Mój telefon, tak jak mówiłam, ma 11,5 cm tutaj wysokości, także 5 razy 11,5 to jest 57,5, z tym, że tam było, tak jak mówiłam, troszeczkę więcej, więc wtedy bym doliczyła pewnie te 3-4 cm, więc wychodzi znów te 60 cm, tak jak mierzyłam centymetrem krawieckim. Jeżeli chodzi o długość tą drugą, ten wymiar to jest 4 razy 11,5, to mamy 46 cm. Także tutaj było 44, nie ma to znaczenia te 2 cm naprawdę, więc tak jak mówię, jeżeli nie macie centymetra, jakiekolwiek urządzenie, według mnie telefon będzie najlepszy, bo tablet może być zbyt duży po prostu. <laughs> I jeżeli tam musicie zrobić tam na przykład 2 i 3/4 tabletu, no to już troszeczkę jest takie mieszanie, więc najlepiej telefon każdy ma. Sprawdzacie wymiary w internecie i mierzycie swojego pupila albo po prostu centymetrem. Jakie zatem ja bym wybrała legowisko dla Zuzi? Do tych wymiarów, które już sobie tutaj obliczycie, czyli u Zuzi jest to 60 na 44 cm, dodajcie 5-10 cm i wtedy wychodzi Wam rozmiar legowiska. Ono powinno być troszeczkę większe, bo wiadomo, pies nieraz sobie tam łapy wyciągnie, gdzieś się przeciągnie, żeby po prostu było komfortowe, żeby pies się tak w nim nie cieśnił. Także w przypadku Zuzi, jeżeli ten wymiar to jest 60 na 44, to spokojnie bym na przykład kupiła legowisko 65 na 50 albo na przykład 70 na 55. To zależy od właśnie modelu, bo wiadomo, to nigdy nie jest tak idealnie, że powiększacie sobie to o 5 cm i takie idealnie <laughs> legowisko będzie. To zależy, czy ono jest bardziej okrągłe, bardziej takie owalne, czy kwadratowe. No, typów Legowisk jest dużo, o czym powiem w kolejnym filmiku, ale ogólnie taka jest zasada, żeby troszeczkę było ono większe niż wymiar psa, żeby on się czuł w nim komfortowo, wygodnie. Psy oczywiście też lubią sobie kłaść na przykład główkę na rancie legowiska, także ono zazwyczaj jest w ogóle takie większe i nieraz jak pies śpi zwinięty w kulkę, to wydaje się, żeby tam się jeszcze zmieściło z 4 albo 5 takich psów, ale <laughs> w razie kiedy chce się wyciągnąć, to też żeby czuł się tam wygodnie i komfortowo. Dobra, także w ten sposób wybieramy legowisko dla psa. O tym, jaki rodzaj wybrać, powiem w kolejnym filmiku, tak żeby one były takie szybsze, konkretniejsze. I dobra, pamiętajcie jeszcze o tym wspomnę, żeby nie męczyć psa przy mierzeniu, tylko ma być to dla niego przyjemność, ma to być w ogóle dla niego niezauważalne, także nie kładźcie go na siłę, nie szarpcie go, nie wyciągajcie mu tych łap. Lepiej to zrobić dłużej, a przyjemniej dla niego, niż właśnie zrazić go do siebie. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli filmik okazał się przydatny dla Was, pomocny, odpowiedziałam na Wasze pytanie, dajcie kciuka w górę. Nie zapomnijcie też o subskrypcji mojego kanału, bo dzięki temu będziecie na bieżąco informowani o każdym kolejnym filmie i będziecie zdobywać wiedzę o psach. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za te subskrypcje, które już są i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!